Drodzy, pragnę Was poinformować, że dokonałem dzisiaj transakcji w moim publicznym portfelu aktywnym. Mianowicie sprzedałem akcję Eli Lilly, zamknąłem całą pozycję, inkasując imponujący zysk ponad czterdzieści trzy procent na tych akcjach, więc jak na niecałe trzy miesiące jej trwania to jest naprawdę nieźle. Dlaczego sprzedaję te akcje? Sprzedaję dlatego, że wypełniły swoją rolę inwestycyjną w portfelu, osiągnęły założoną cenę, przy której miałem ją sprzedawać i trzymając się planu po prostu go wykonuję. Wcale nie wykluczam, że akcje nie będą dalej rosły. Spółka ma nadal duży potencjał, natomiast te wzrosty ostatnie, choćby nawet dzisiejsze, są bardzo atrakcyjne dla mnie. I tak jak mówię, działam zgodnie z planem, zamykam pozycję. Poprawi to również płynność całego portfela. Jak wiecie, ostatnio użyłem marginu do zakupu Mety, więc to na pewno jest jakiś dodatkowy pozytyw. Ci, którzy jeszcze nie śledzą mojego portfela, a właściwie portfeli, możecie się zarejestrować pod adresem aktywny portfel kropka p l, gdzie znajdziecie prowadzony przeze mnie portfel aktywny oraz portfel G P W, który dopiero co powstał i jest na etapie tworzenia. To wszystko. Cześć i powodzenia na rynkach.